Nie wpadaj.
Dzień dobry, witajcie w pierwszym odcinku Wędkarstwo. To będzie słaby odcinek, bo nam na pewno nam się chyba nie uda nic ułowić, żadnych karasi, bo to są karasie ozdobne. W dzisiejszym
Ja wyciągnę, to się nie odzywaj, bo ja... Nie, spadł. Pociągnąłem.
łowimy karasie ozdobne i w następnym odcinku będę nad morzu i to będzie nad morzu powiedziałam, nad morzem. I będę pływał, popłynę jak najdalej, aby ułowić rybę. Rybę. Boże, co ja mówię, rybki.
Tam trzeba dorsze, to trzeba mieć wędki wielkie.
No tak, ja będę miał tam taką właśnie wędkę tą moją, ale nie wiem, ale może będzie staw jakiś tam.
Nie, bo tam nic nie złowisz.
Przy stawie będę miał Toma, po prostu kupię sobie wielką wędkę, bo to jest sztuczna wędka.
Nie.
Dobra, Hubert, kiedy to zrobisz?
Tylko sztuczna, naturalna.
Kiedy ją wyciągniesz?
Co?
Kiedy ją wyciągniesz? Dobra, łowimy ryby. Wyciągaj. Hubert, wyciągaj rybę.
Nie mam jeszcze. Tylko co babcia tu była, to siedziała, ale... Kurde, za silno jej z pyska wydarłem. Kurde, to trzeba delikatnie.
Ja. Tak jak ja to teraz zarzucę i będę czekał.
Ty już nie masz nic na haczyku i masz całe poplątane, nic ci nie weźmie.
Czekaj. Co ty gadasz? Mam jeszcze pokarm? Mój pokarm spleśniał. Ble. Daj jedną miskę.
Masz poplątane, człowieku.
Mam poplątany ten. Ja już kończę ten wędkarstwo moje na dzisiaj i nagram twoje wędkarstwo.
Kuba,
Polowanie na ozdobne karasie. Odcinek pierwszy, wędkarstwo, tak to się nazywa.
nie nagrywaj mnie, Kuba.
Nie nagrywam ciebie, zobacz, czy ja ciebie nagrywam.
Kubuś, prosi ładnie wchodź tam.
Ale nie.
Ale tak, no tutaj nie.
Tam siadaj tu.
Uwaga, nie nagrywam, bo przychodzę koło Huberta.
Kuba, usiądź sobie.
Nie wolno Huberta nagrać. Tego słynnego rybaka nie wolno niestety nagrywać, bo on się wstydzi się być na komputerze i nie możemy słynnego rybaka nagrywać.
Nie.
O tu, tak będzie bezpiecznie nagrywać. Nasz rybak łowi ryby na mini stawie. Głęboki, głęboki ten staw.
Głęboki, tak, tak.
Nasz słynny.
Głęboki jak twoje oko.
Ha! Głębokie jak moje oko. To dobre.
Skały.
Oj, Kuba.
Wyłowić tą rybę w końcu.
To trzeba cierpliwość. Co ty myślisz, rzucę do wody, już mam rybę, nie no, 100 kilo ryba. Po prostu... No, czego się boisz?
Ja się nie boję.
Puknij. Nie mówię do ciebie, ryba się boi.
Do ryby nasz słynny rybak mówi.
Boi się wziąć.
Nasz słynny rybak umie mówić w języku rybskim.
Nie umiem mówić w jakimś rybskim.
Słyszeliście? Ja nie umiem za bardzo mówić w języku rybnym. Proszę zobaczyć słynnego rybaka.
Nikt nie umie mówić w języku rybnym.
No właśnie, nasz słynny rybak żartował.
Takiego języka nie ma.
<laughs> No, ryby nie umią mówić.
Nie słyszałeś tego? Ryby i dzieci głosu nie mają?
Nie.
Kurde, przestraszyła się.
A przed czym się przestraszyła?
Ale czarnuchy się nie boi.
Czemu się przestraszyła? Przed czym? Przed czym się ona przestraszyła? Tam idzie tsunami.
Jest ryba. Jest.
Człowieku.
Jest!
Jest! Jest!
Zamknij się.
Była, była, nagrałem to. Jest! Jest! <laughs> Pokaż ją.
Nie ma! Pociągnąłem ją do góry i się zerwała. Nagrałeś to?
Tak! Dobra, jeśli filmik wam się spodobał, dajcie łapki w górę, dajcie lajki w górę, czyli inaczej łapki w górę, jak to niektórzy mówią, zasubskrybujcie mój kanał. Dopiero po 200 łapkach w górę, jeśli dacie, będzie następny ekstremalny odcinek. Będziemy na wielkim stawie, gdzie jest sporo ryb i nagramy ekstremalnie długi odcinek. Do zobaczenia. Lajkujcie kanał, dawajcie łapki w górę, ta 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 rata. Pa!